Cześć Wam wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Star dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. Kolejne numery czterdzieści dwa do czterdziestu pięciu dotarły. Za chwilę będziemy zerkać, co nam przysłano. Także też otrzymaliśmy podarunek zgodnie z ilością przesyłek. Była to dwunasta. Otrzymaliśmy prezent Star dwieście sześćdziesiąt sześć. To zostawimy sobie na koniec jako wisienkę na torcie. Także zerknijmy, co nam prezentuje numer czterdziesty drugi. Montaż osi napędowej. Dolna połowa osi środkowej, siłownik pneumatyczny mechanizmu różnicowego, zawór powietrza, wkręt wahacza. W tym zeszycie będzie szybki montaż. I co w numerze czterdziestym trzecim? Numer czterdzieści dwa. Mamy części, wypakowujemy. Elementy wypakowane. Śrubki nam będą niepotrzebne, ani ta część, więc odkładam ją na bok. Mamy siłownik pneumatyczny, mechanizm różnicowy. Zgodnie z instrukcją mamy je oba ze sobą połączyć. Tylko w jeden możliwy sposób można połączyć, nie da się inaczej. Więc łączymy ze sobą te dwa elementy. Elementy połączone i to jest cały montaż z zeszytu czterdzieści dwa. Przejdźmy do gazety czterdzieści trzy. Oto gazetka czterdzieści trzy. Montaż zespołu osi. Elementy: górna połowa osi środkowej, koło zębate mechanizmu różnicowego, prawa półoś długa, lewa półoś krótka, sworzeń taśmy ograniczającej, śrubki C P F P. Instrukcja montażu oraz numer czterdziesty czwarty. Czas rozpakować części. Części wypakowane. Także bierzemy się za kolejne montowanie kolejnych podzespołów. Więc zaczynajmy. czterdzieści trzy C, czterdzieści trzy B. Nie mam możliwości, żeby inaczej to zmontować. Sprawdźmy, czy jeden jest krótszy, drugi dłuższy. Więc w ten sposób.
Umieszczamy w mechanizmie różnicowym. Jest ustawione prawo, prawidłowo, zgodnie z instrukcją. czterdzieści jeden hashtag. Z zeszytu czterdziestego pierwszego musimy yy, wyszukać wał wcześniej zmontowany. Ja go poszukam i zaraz wracam. Wał odnaleziony. Umieszczamy go na swoim miejscu i mocujemy górną pokrywę. Sprawdźmy, czy to tu jest elegancko wszystko. Bierzemy dwie śrubki C P i skręcamy element. Skręcę i jestem. Element skręcony, tak jak widzicie. Postarajcie się za mocno, za mocno nie dokręcać, żeby plastiki nie popękały. Będziemy teraz mocować, yy, zerknę tylko, taśmy ograniczające, tak jak w poprzednich częściach. Yy, co dużo problemów mi to sprawiło, aczkolwiek yy, też mam lekko uszkodzone, nadpęknięte elementy. Mam nadzieję, że dobrze są montowane. Co z tego wyjdzie, okaże się w dalszej części montażu. Jeśli coś będzie źle, będę to demontował, o ile się nie uszkodzi, i zamontuję poprawnie. Raz tam jeden kolega napisał, że powinno być odwrotnie, ale na duże chyba, więc to duże chyba będzie jeszcze długo pod znakiem zapytania. No cóż, zobaczymy. Przygotuję taśmy i montujemy. Odnalazłem taśmy ograniczające. Przygotowane mam sworznie, więc przyjrzałem się obrazkom. Myślę, że będzie dobrze. Te taśmy <laughs> nie dają spokoju. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także biorę się do montażu i Wam też życzę powodzenia, byście nie uszkodzili elementów. Także udało się zamontować pasy bez uszkodzeń. Chwilę to trwało, ale powolutku, delikatnie zamontowaliśmy. To by było na tyle z zeszytu czterdzieści trzy. Zerknijmy, co w zeszycie czterdzieści cztery. Mamy zeszyt czterdzieści cztery. Lecimy. Montaż zespołu osi. Tylny hamulec bębnowy, pokrywa mechanizmu różnicowego, wspornik, amortyzator wspornika, śrubki H M. Montaż.
Kilka ciekawostek, ciekawych zdjęć. Ikarus, który też niedługo w DeAgostini się pojawi. Teraz wersja testowa ruszyła. I zeszyt czterdziesty piąty. Wypakujmy części, zobaczmy co dalej. Części wypakowane. Z poprzedniego zeszytu, czyli z czterdziestego drugiego wzięliśmy część, którą szybciej zmontowaliśmy, czyli siłownik pneumatyczny i łączymy go z pokrywą. Tak jak widać, szybko, sprawnie. Przechodzimy do dalszego montowania pokrywy, do osi, też na wciski. Inaczej się nie da przypasować w razie gdyby ktoś chciał odwrotnie. Sprawdźmy, czy tu jeszcze wszystko ładnie chodzi. Chodzi. Więc ładnie wszystko klikło. Siedzi. Hamulec bębnowy. Odwracamy do góry nogami. Montujemy po lewej stronie. Też ładnie się spasowało. I to by było tyle w zeszycie czterdziestym czwartym. Lecimy do czterdziestego piątego. Zeszyt czterdziesty piąty. Dalszy montaż ramy. Zewnętrzna powłoka obręczy, kołpak piasty, wspornik skrzyni, amortyzator skrzyni, wspornik ramowy taśmy ograniczającej, wewnętrzna powłoka obręczy, śrubki H M, C M, A M. Instrukcja montażu. Tu już troszeczkę więcej będzie zabawy. Jak widzicie, będzie już coś konkretnie skręcone. I numer czterdziesty szósty. Skromnie, opona, zawór powietrza, wspornik skrzyni, amortyzator skrzyni. Czekamy na czterdziesty szósty. Czas otworzyć części do numeru czterdzieści pięć. Elementy wypakowane. To będzie nam na razie niepotrzebne, ale też trzeba sobie przygotować z numeru trzydziestego drugiego górne wspom-, wsporniki.
wciągarki. Numer trzydziesty drugi. Pamiętajcie, gdyby Wam się gdzieś zapodziało, trzydzieści dwa zeszyt. Także przygotujmy sobie ramę i skręcamy. Rama gotowa. Śrubki C M. Słabo było opisane. W ogóle nie były opisane. Albo są. U mnie nie ma właśnie. Jeszcze raz sprawdzę. A M. Tak, śrubki A M, przepraszam. Wypakowane. Także bierzemy pierwszy wspornik i dopasowywujemy w tym miejscu. Pasuje idealnie do otworów. Także montuję jeden i drugi wspornik i wracam. Wsporniki zamontowane. Będziemy teraz montować wał wciągarki. Sobie przygotowałem wciągareczkę. Tu musimy uważać, żeby nie uszkodzić tych drobnych elementów. Niby się wszystko dobrze ułożyło za pierwszym razem, że tak powiem. O, także siedzi. Pokażę może. I zaczyna się zabawa z drobnymi elemencikami, żeby ich nie pourywać. Zerknijmy, co w dalszym etapie. Po umieszczeniu już wciągarki, ona tak dosyć stabilnie siedzi, ciasno. Lecimy dalej. Zanim przejdziemy dalej, w instrukcji jest informacja, że możemy połączyć. A więc tak, z zeszytu numer trzydzieści pięć odszukajcie śrubki E P i będziemy przykręcać tłok hydrauliczny do ramy dwiema śrubkami E P. Troszkę doczytałem tą instrukcję sobie na spokojnie, żeby błędów nie popełnić. Mamy dwa równe otwory, w które musimy przykręcić ten tłok, więc przykręcam i wracamy. Przykręcając tłok hydrauliczny, zwróćcie uwagę, że idzie tutaj taśma od świateł, by nie przyciąć ani nie uszkodzić sobie oświetlenia samochodu.
Tak wygląda przykręcony tłok hydrauliczny. I jeszcze możemy połączyć ze sobą oba te elementy. Odnalazłem wsporniki z zeszytu trzydziestego drugiego. Troszkę mi to czasu zajęło, ale nie mam śrubek J M nigdzie oznako-, oznaczonych. Też rzekomo w trzydziestym drugim numerze były, szukałem i nie mam tych śrubek. Chodzi o to, żeby zmontować w całość i zabezpieczyć wciągareczkę tu w tym miejscu. Są śrubki L M tylko, nie wiem, czy to jest błąd. Jakoś to ogarnę, coś dopasuję, skręcę i wracam. Także dwa wsporniki z zeszytu trzydziestego drugiego musicie odnaleźć i sprawdźcie, czy macie śrubki J M. Sprawdzałem gazetkę, były jakieś śrubki, ale nie były opisane nawet, co to za śrubki były w zestawie, ale ich nie mogę odnaleźć. Także spróbuję coś z tym zrobić i wracam. Skręciłem, dopasowałem na razie śrubki L M, zobaczymy, co dalej z tego będzie. Jak nie, będę pisał do Hachette, żeby dosłali mi brakujące elementy. Zerknę, co dalej i montujemy. Także tak to się tu prezentuje. Po zamontowaniu wszystkich wsporników wciągareczka już twardo siedzi na ramie. Odnalazłem kolejną część, ponownie zeszyt trzydziesty drugi, zawór, który montujemy też na ramie, na swoich miejscach i otworach. Zawór zamontowany. Szykujmy następne części. Kolejno bierzemy zawieszenie złożone w zeszycie dwudziestym siódmym i dopasowujemy do ramy, tak jak otwory Nam powinny się zgrać. I będziemy to skrę-, skręcać śrubkami G M z zeszytu trzydzieści osiem. Szukamy śrubek. Śrubki G M odnalezione, więc skręcamy. trzydzieści osiem G M już dokręcone. Tu w tym miejscu oraz w tym. A od góry też odnalazłem poprzednie śrubki C M po dwie z każdej strony. Także po zamontowaniu ośmiu śrubek tak prezentuje się przymocowane zawieszenie do ramy. Coś już widać, jest dosyć sporo zabawy z zaległymi śrubkami, szukaniem, no ale jakoś trzeba przez to przebrnąć. Szykuję następny element i kręcimy dalej. W dalszej części bierzemy tylnią część osi zmontowaną w poprzednich numerach. Przekładamy ją pod belką poprzeczną i umieszczamy w tych dwóch otworach na resorach tutaj piórowych. W dalszym etapie będziemy musieli przewrócić ten element. Ja go przewrócę i lecimy. Po odwróceniu elementu musimy dopasować wcześniej zdemontowane elementy i skręcić ponownie śrubką, którą rozmontowaliśmy poprzednio. Także skręcę to i za chwilę wrócimy i zobaczymy, jak to wygląda. Przykręciłem, już podnoszę i tak to się tu w tym miejscu prezentuje. Uciekły mi y, pióra z, z, z tych wejść, zaraz je umieszczę z powrotem, żeby było wszystko dobrze. Także tak wygląda po montażu. Dalej z zeszytu dwudziestego odszukujemy dwie te śrubki. Nie, nie są opisane, ale pokażę Wam, jak wyglądają. W ten sposób. I mocujemy dwa wahacze do osi. Także ja zamocuję wahacze i wracam. Tak więc wahacze przykręcone. Tak to się prezentuje. Było zabawy szukania elementów zaległych. Tak więc na tym etapie rama tak się prezentuje. Ogarnę to i podsumowanko. Tak więc po sporych walkach z poszukiwaniami śrubek i tak dalej mamy przeprowadzony montaż ramy.
Coś tu zawsze jeszcze odpadnie. Tu mi odpadła jedna część, sworzeń puścił. Będę musiał go poprawić. Więc jak widzicie, tak się to wszystko prezentuje. Odnośnie ramy to by było tyle. Czas na szybki rozpakunek podarunku, czyli dwunasta przesyłka i obiecany Star dwieście sześćdziesiąt sześć w skali jeden czterdzieści trzy. Zerknijmy sobie, jak się prezentuje. Całkiem fajny wygląd, realistycznie wygląda. Będzie się fajnie prezentował koło większego brata. To by było na tyle, moi drodzy. Życzę Wam powodzenia z tymi numerami. Oby szło łatwiej. Czekamy na kolejne zeszyty. Jak Wam się podobało, dajcie lajka w górę, suba i do następnego razu. Trzymajcie się, pozdrawiam.